Co, robimy taki doping jak Lutomir z Kazimierzem?
Lutomir z Kazimierza, co to było?
Człowieku ci kurwa z Lutomierska zaczęli krzyczeć jebać kurwy z Kazimierza, hej, hej, na siódmej lidze.
A kiedy tak było? Teraz?
2 tygodnie temu był ten mecz.
Aha, a to byłeś czy co? A byłeś? Ja
Mecz był słaby.
Jebać synka! Kurwy synka!
To wygramy.
Gdzie masz flagę? No gdzie jest ta flaga?
Jak zaczną grać, co nie? Nie, jak zacznie takie coś.
Gdzie masz?
To wygra mecz! Włókniarz! To! Włókniarz! To! Włókniarz! Włókniarz! Włókniarz!
Kim jesteśmy? Drużyną! Po co idziemy? Po zwycięstwo! To wygramy!
A, że później już nie będzie w stanie, jakby przyszedł na mecz.
Nie, powiedział, że przyjedzie.
Środek!
Kurwa. O trzeciej nawet chudy później z nim gadał.
Jest!
Jest! Już nie wiedziałem!
Szafka. Szafka.
Ile minęło? 20?
Dynamit.
Nie pali się.
Byle nie wybuchło.
Flagi nie spal.
Brona doping dawaj.
Nie przypal sędziego!
Daj mu! Kurwa,
No, dawaj, dawaj!
Dobre.
Strzelaj! Wal to, kurwa! Brawo! I tak powinno być od początku, tak? Dwa, trzy podania i bramka.
Ty, zaczekaj, daj to
No i dziś
No
Wynik ci wejdzie.
Włókniarz! Piątkowisko!
Będzie 5-1. To chudy jest bliżej. Ty.